Jest.
Kto się w opiekę odda Panu swemu, a całym sercem szczerze ufa Jemu, śmiele rzec może: mam obrońcę Boga, nie przyjdzie na mnie żadna straszna trwoga, żadna straszna trwoga. Ciebie On z łowczych obieży wyzuje i w zaraźliwym powietrzu ratuje. W cieniu swych skrzydeł zachowa cię wiecznie, pod Jego pióry. Ha, ha, ha. Pod Jego pióry ulżysz bezpiecznie. Stateczność Jego tarcz i puklerz mocny, za którym stojąc na żaden strach nocny, na żadną trwogę ani dbaj na strzały, którymi sieje przygoda w dzień biały. Ta, przygoda w dzień biały, przygoda w dzień biały. Stąd wedle ciebie 1000 głów poleży, stąd drugi 1000 ciebie nie dosięże, miecz nieuchronny, ty oczyma swymi niechybną pomstę ujrzysz nad grzesznymi. Tak, oczyma ujrzysz swymi. I żeś rzekł Panu: Tyś nadzieja moja, iż Bóg Najwyższy jest ucieczka twoja. Nie spadnie na cię żadna zła przygoda, ani się znajdzie w domu twoim szkoda. Aniołom swoim każe cię pilnować, gdziekolwiek stąpisz, będą cię piastować, na ręku nosząc, abyś idąc drogą na ostry kamień nie ugodził nogą. Tak, aniołom każe. Będziesz bezpiecznie po żmijach zdradliwych i po padalcach deptał niecierpliwych. Na lwa srogiego bez obawy siędziesz i na ogromnym smoku jeździć będziesz. O tak, smoku. Słuchaj, co mówi Pan: kto mnie miłuje i ze mną sobie szczerze postępuje, i ja go także w każdą jego trwogę i nie zapomnę, i owszem wspomogę. Głos jego u mnie nie będzie wzgardzony. Ja z nim w przygodzie, ode mnie obrony niech pewien będzie, pewien szczęśliwości i lat sędziwych, i mej życzliwości. Tak, możesz być pewien, bo kto się w opiekę odda Panu swemu, a całym sercem szczerze ufa Jemu, śmiele rzec może: mam obrońcę Boga, nie przyjdzie na mnie żadna straszna trwoga. O nie, nie przyjdzie.
Raz, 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 raz.